Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pragnę wam zaprezentować kabel, przejściówka SATA i USB 2.0 na SATA lub IDE kabel. Był kupiony na Allegro za 40 zł. Ten adapter nadaje się do dysku twardego HDD o formacie 2,5 cala, 3,5 cala, DVD-ROM, CD-ROM, CD-RW, CDMBO i DVD-RW. I DVD-RW to jest. A tutaj jest, tu jest właśnie to właśnie interfejs USB 2.0. Prędkość zapisu odczytu 480 megapikseli. Megabitów na sekundę. Nie, przepraszam, nie megabitów. 480 megabitów na sekundę. Szybkość 52 razy CD-ROM. Plug, instalacja plug i play. Zasilanie analogowe o napięciu od 90 V do 264 V napięcia zasilania. Nadaje się do Windows 98, Windows 2000, Windows Me, Windows X i Windows XP i Mac OS. To znaczy, ale żeby jak jest na Windows 98, to trzeba mieć płytę ze sterownikami, żeby zainstalować ten adapter. A na Windowsie 2000, Me i XP nie potrzeba instalacji sterowników. A na Windowsie 98 to trzeba koniecznie zainstalować sterownik poprzez płytę. Teraz otwieramy opakowanie. W opakowaniu znajduje się adapter, przejściówka, kabel zasilający, Jest w folii zasilacz z kablem Molex. Jest jeszcze przejściówka Molex SATA zasilająca. I kabel SATA do podłączenia dysku do płyty głównej czy do napędu optycznego interfejsem SATA. I jeszcze jest instrukcja obsługi. Dobra. A tu są cztery piny te Molex. Cztery piny. A tutaj jest SATA. Zasilająca SATA, duża. A to jest kabel małe SATA. Do podłączenia dysku na przykład do płyty głównej. A i ten przejściówka to jest do podłączenia dysku czy napędu do zasilacza komputerowego na przykład. Tutaj jest kabel zasilający, tutaj jest gniazdo zasilające, a tu jest gniazdo Molex. I ostatnie. Tutaj jest złącze, no, to jest wtyczka USB 2.0, interfejs USB 2.0. Tutaj jest gniazdo SATA. Tutaj jest IDE, ATA, duża, standardowa. A tu jest też IDE, ale to jest, no, ten IDE jest do napędu lub dysku w komputerze stacjonarnym. A to też jest do napędu i do dysku, ale do laptopów. Też ten IDE, do starszych laptopów. A ja naszykowałem tak do przetestowania. Napęd optyczny i dysk twardy HDD. Dobra. Teraz jak sprawdzimy jak to... No teraz pokażę, jak to się podłącza. Podłączamy kabel, ten adapter IDE. Podłączamy teraz do napędu optycznego. Jest podłączony. Teraz podłączam kabel Molex zasilający do napędu.
Jest podłączony. Teraz podłączam kabel zasilający. Jest podłączony. To teraz podłączamy napęd do prądu. No, napęd jest włączony, jest w prądzie teraz. Teraz podłączamy do laptopa kabel USB. No i sprawdzimy, czy działa, czy wykryło. Tu wykryło. Wybieramy ten komputer. No i proszę bardzo, pojawił się stacja dysków CD. O, i naszykowałem płytę CD audio, bo wszystkie płyty, wszystkich formatów oprócz CD audio, no wszystkie płyty nie, niektóre się nie odczytują, w ogóle się nie odczytują, ale które odczytują, ale nieprawidłowo. Bo mam nowy laptop, a działają tylko do komputerów stacjonarnych starszych. Tylko i wyłącznie do komputerów stacjonarnych. Oczywiście niektóre płyty też. Komputer może się zawieszać. Dobra. Teraz otwieramy napęd. Wkładamy płytkę. I poczekamy, aż się płyta odczytuje. Chwileczkę poczekamy. O, już się odczytywało. No i na przykład nagrałem płytę piosenki. Oczywiście piosenki, które nie posiadają żadnych praw autorskich. No i widzicie? No niech no te płyty CD, tylko kilka tych piosenek albo jedyncza, który niestety nie obsługuje odczytywania do nowszych systemów operacyjnych, tylko do starszych systemów operacyjnych. Te piosenki nie do końca można słuchać. Ta pierwsza piosenka, co była, nie będzie do końca czytała, bo się błędy, bo jest błąd. Musi być starszy system operacyjny, a nie nowsze. Zamykamy.
Otwieramy na ten szufladkę. Wyjmujemy płytę, zamykamy. No. I już płyta wyjęta. Dobra. Teraz sprawdzimy, czy jest może taka możliwość odłączania. Nie ma. Nie ma. Dobra, to w takim razie odłączamy napęd i odłączamy z prądu napęd. Dobra, no. No i stacja dysków znikła. Dobra. To teraz odłączamy wszystko z napędu. Dobra. No dobra, to teraz dysk twardy HDD. Ten dysk twardy HDD, bo ten dysk twardy HDD ma właśnie interfejs SATA teraz. Nie, napęd był IDE, ATA, a ten jest SATA. Dysk twardy SATA. Teraz podłączamy zasilanie SATA i podłączamy jako płyta główna kabel płyty głównej SATA. Teraz podłączamy zasilacz do przejściówki i Molex. I teraz podłączamy kabel SATA do przejściówki. Dobra. To teraz podłączamy dysk twardy HDD do prądu najpierw. I do laptopa teraz podłączamy dysk. No i trzeba chwileczkę poczekać. Trzeba trochę cierpliwości, bo talerz dysku twardy jeszcze musi, najpierw to już musi zacząć rozkręcać. Jak będzie się teraz rozkręcał za chwilę, to będzie, o, już się oczytywał, to będzie się oczytywać. No i właśnie teraz oczytywał się. Dobra. Teraz wchodzimy w ten komputer.
Klikamy w ten dysk i jakiś plik, na przykład piosenkę, teraz włączę piosenkę, włączamy. Muzykę, który nie posiada żadnych praw autorskich. No i słyszycie? Widzicie? Wszystko działa bez problemu. Zamykamy. To teraz wysuniemy bezpiecznie ten USB to ATA ATAPI. Dobra. Teraz odłączamy dysk z laptopa i z prądu. To dobra. Odłączane z prądu. Odłączyłem. To teraz odłączamy wszystko już. Bo na dzisiaj kończymy już ten filmik. Dobra. To na dzisiaj tyle na moim filmiku. Dziękuję za obejrzenie filmiku i pozdrawiam wszystkich widzów. Trzymajcie się ciepło. Cześć.